Strażacy grają w nogę, na co dzień gaszą pożary i dbają o nasze bezpieczeństwo. W wolnych chwilach nie zapominają jednak o aktywności fizycznej i zdrowym stylu życia. Co to były za zawody? Turniej piłki nożnej jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Dębica.
Takie turnieje ze straży zorganizowane przez gminę, przez Adama Drąga są bardzo fajne. Można się spotkać z kolegami ze straży, pospominać, pośmiać się, pogadać. Co może, co może być lepszego w sobot, sobotni dzień, piękna pogoda. Nic lepszego niż tylko grać i się pośmiać.
Bardzo na wysokim poziomie. Paszczyna właśnie wygrała, to faworyci chyba tego turnieju, tak myślę. Fajna zabawa przynajmniej i na świeżym powietrzu.
Jest rywalizacja, jest super, świetna atmosfera, dopi- pogoda dopisuje i jest super.
O S P Nagawczyna bierze aktywny udział we wszystkich turniejach, jakie są organizowane tutaj w gminie Dębica. Cieszę się, że tym razem możemy się również tutaj pojawić. Możemy się pojawić w, w mieszanym składzie, w składzie, gdzie mamy dorosłych oraz naszych najmłodszych z młodzieżowej drużyny pożarniczej, że mogą się tutaj pokazać, mogą wziąć czynny udział w tej akcji, kiedy nie mogą brać jeszcze udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
Druhowie rywalizowali o puchar prezesa Baszty Zawada i prezesa O S P Zawada. Patronat nad turniejem objął wójt gminy Dębica. Zawodnicy spotkali się na stadionie Baszty Zawada.
Pierwszy turniej jednostek O S P o Puchar Prezesa Baszty Zawada i prezesa O S P Zawada. Jednostki, które się zgłosiły, grają turniej każdy z każdym. Dużo emocji, dużo piłki, dużo fajnej zabawy. Prosili koledzy, czy możemy zorganizować u nas na stadionie. Jak najbardziej wyszliśmy z inicjatywą, zgłosiło się pięć jednostek. Jesteśmy z tego zadowoleni i mamy nadzieję, że będzie to już co roku kontynuowane.
Jest to pierwsze wydarzenie O S P, które odbywa się w Zawadzie. Wspaniały turniej piłkarski, dużo uczestników, wspaniała pogoda. Myślę, że bardzo dobry poziom sportowy. Prowadziliśmy także akcję charytatywną, bo jak wiadomo, warto pomagać. Myślę, że jeśli będą kolejne edycje, na pewno będę uczestniczył, bo warto, wspaniała integracja i super atmosfera.
Jak się okazuje, wspaniale można połączyć promowanie sportu z pomaganiem. W zorganizowanej podczas wydarzenia akcji charytatywnej wszyscy połączyli siły, aby wspomóc potrzebujących. Wsparli Jakuba Rudę z Pustkowa oraz Krystiana Klekota ze Straszęcina.